Dzień dobry, witam Was kochani. 7 września, czyli czwarty lot konkursowy dzisiaj. A my standardowo wracamy ze spaceru. I chciałam Wam pokazać, jak zmieniła się pogoda. Słuchajcie, godzina podobna w porównaniu do zeszłego tygodnia. Około godziny 8 idziemy. Znowu jakaś kurczę, osa czy pszczoła tutaj lata. Dobra, Silver standardowo robi trasę, słuchajcie. <laughs> Wszystkich sąsiadów wkurza z rana. I dobra, ale do lotu. Lecimy dzisiaj Wolin. Drugi raz. W zeszłym tygodniu również był Wolin. Także mamy powtórkę. Z tym, że zobaczcie, w zeszłym tygodniu były mega mgły. Świata nie było widać. A dzisiaj zupełnie inaczej. Jest bardzo ładnie, przejrzyście. Troszeczkę chmurek, ale ogólnie przebija się już jakieś słoneczko. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że z tymi mgłami, ja ostatnio jechałam do Niemiec kilka dni temu. No zobaczcie, tutaj jakaś osa pszczoła chce się dobrać do mojej kawy, chociaż kawa gorzka. Nie wiem dlaczego. Dobra, i słuchajcie, jechałam i powiem Wam, że wyjeżdżałam stąd, było podobnie. Silver! Ale ty, gdzie ty tam idziesz? Gdzie ty tam idziesz? Nie wolno. Słuchajcie, jak jest tak wilgotno, mokro, nie chodzę z nim tutaj pod las rano, bo przychodzi cały po prostu prosto do kąpania. Więc chodzimy tutaj sobie na osiedle. Wtedy wygląda przyzwoicie po spacerze. Chodź! Chodź już. Ale wracając właśnie, słuchajcie, wyjeżdżałam, było pięknie. Przejechałam Słupsk, mega, mega, przejechałam, nawet nie przejechałam, słuchajcie, dojechałam do Słupska, już były takie mega, mega mgły. I to naprawdę ciągnęło się daleko, daleko. Później znowu był przesmyk, było pięknie. I słuchajcie, znowu po przejechaniu tam kilkudziesięciu kilometrów, znowu, słuchajcie, mega, mega mgła. I powiem Wam, że jeszcze w ostatnią mgłę wjechałam. I to wszystko zależy od ułożenia terenu, moi kochani. Więc możemy wypuścić. No i właśnie po 10, czekajcie, bo ja nie mogę się tu skupić. Po 10 jeszcze wjechałam w mega mgłę. I też jeszcze był przesmyk właśnie taki mega zamglony. I ta pszczoła, czy to osa, czy to co, chce mnie ewidentnie ugryźć. A także to, że słuchajcie, w miejscu wypuszczania pogoda może być przyzwoita, to wcale nie oznacza, że gołębie gdzieś po trasie nie natrafią na jakieś mgły, także można się naprawdę zdziwić. Bo mówię, tych teorii też jest różnych mnóstwo, wszyscy się zastanawiają, co to się dzieje, że te gołębie młode tak giną. I zdarza się właśnie, że niby pogoda fajna, wypuszczamy je. Także powiem Wam właśnie szczerze, że parę dni temu mocno się zdziwiłam i też się nad tym zastanawiałam, że To wszystko zależy, co tam po trasie jeszcze je może spotkać, bo przy wypuszczaniu gdzieś tam koło godziny 8, po 7, to też jest jeszcze no mega, mega szybko. Można by było, myślę, poczekać troszkę dłużej z tymi gołębiami, zwłaszcza że gdzieś tam po trasie wiadomo, że może być właśnie nieciekawie, że może być jakieś zachmurzenie, że gdzieś tam jeszcze jakieś mgły mogą gołębie napotkać. No dobra, ale to tyle. I tak naprawdę do końca nie wiemy, co się dzieje. Dobra, moi drodzy, co? Czyli lecimy Wolin dzisiaj znowu. Standardowo ja kawusię dopijam. Jestem już na miejscu w domu, także idziemy. Kot nam gdzieś zaginął. Zresztą teraz Silver widzę też zaginął. Silver! I co? Widzimy się, słyszymy troszeczkę później. Dobra, gdzie on mi tutaj? Chciałam, żeby był czysty, a coś wydaje mi się, że gdzieś tutaj <laughs> zanurkował jednak w te trawy. Dobra, do później, pozdrawiam. Dobry lot. Słuchajcie, zerkamy sobie na zegar. W tej chwili godzina 10:30, wypuszczone 7:45, bo rano Wam o tym nie powiedziałam. I tak, teraz 1324 prędkość, tak jak widać. Poszły 43 gołębie. Część znowu siedzi w domu, bo raz, że słuchajcie, kurde, no to co się dzieje, to jest jakaś katastrofa. W zeszłym tygodniu na południu masakra, po prostu masakra. Ludzie tam z około 100 gołębi zakoszowanych mieli po 50 w domu i najgorsze jest to, że te gołębie też nie dochodzą. A także znowu część zostawiliśmy. Jakieś takie, które się spóźniały z treningów, oczywiście te rozbite, które są, ale później Wam pokażę samiczkę, jak będę miała może chwilę tą, która miała wyrwaną nogę. Tak naprawdę chcieliśmy ją usunąć, ale bo to było takie złamanie, że to naprawdę ciężko było poskładać, ale mówię, kurde, jakoś to złożyliśmy. I słuchajcie, ona zaczyna już na tej nodze chodzić. Normalnie szok. Bo naprawdę myślałam, że z tego nic kompletnie nie będzie, ale to mówię na spokojnie, później po locie Wam może pokażę. No i mówię, no i reszta tych rozbitków, jakieś tam, które też słabiej z treningów, coś tam nie trawiły i tak dalej. Mówię, dobra, takich gołębi nie ma, tym bardziej, że to jakieś dobre gołębie, a mówię, no wysłać je też na lot po to tylko, żeby zginęły, to się mija z celem, także troszkę czeka w domu. No a my czekamy na naszą resztę. I cóż, no zobaczymy, jak ten lot wyjdzie. W tej chwili 1300 prędkość, więc kochani, wiatr delikatnie spychający od morza, czyli boczny, ale taki delikatny naprawdę. Na pewno, słuchajcie, Na pewno nie pomaga w tym tygodniu gołębiom, więc być może lot będzie podobny do lotu z zeszłego tygodnia, gdzie te gołębie, słuchajcie, szły, widzieliście już pojedynczo, już nie siadały grupami. I no co, jedynka na oddział, słuchajcie, ładnie, ładnie się posypały, więc no to już taki lot właśnie dla jakiejś selekcji też, mówię, tych młodych, bo tak naprawdę jeszcze jeden lot przed nami, a musimy się mocno zastanowić, co tutaj dorzucić do naszej drużyny lotowej. Coś tam pójdzie przede wszystkim, tak, właśnie do 50, bo znowu robimy jeszcze selekcję w gołębniku lotowym dorosłych, więc parę sztuk będzie trzeba dokoptować do 50. No więc wiadomo, że ciężko, słuchajcie, z tych młodych wybrać co, bo to słuchajcie, bywa często tak, że to, co dzieje się na lotach młodych, to się później nie przekłada. No ale przynajmniej mówię, no jakakolwiek selekcja i mówię, zwłaszcza te takie, ten trzeci, czwarty, piąty lot, jak coś się pokazuje, coś się wybija, no to już jeszcze z jakichś naprawdę dobrych tutaj gołębi, takich wiodących, no to jest nadzieja, że to będzie jakoś szło, więc można to wrzucić do tej 50. Także moi drodzy, także no tyle, czekamy. Zobaczymy jeszcze raz, jak ta prędkość teraz wygląda. Już dobra, już spada 1299 w tej chwili. No i okej. I czekamy, ale zobaczcie, pogoda znowu piękna. Bardzo ładnie. Tutaj siedzą te, które zostały. No i czekamy.
No i nie schodzą z drogi, jakby się... Nie wiem, czy one nie widzą, nie słyszą, czy o co im chodzi.
Widzą, to są te miastowe, wiesz, one tam są przyzwyczajone.
Ale one podchodzą pod samochód centralnie.
One są przyzwyczajone, bo... O, jest gołąb, jest gołąb. Nie.
Gdzie?
Kurde, idzie dalej, już na tempie. Jest, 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 tu, z punktu. 2, 3, 4, 5.
Dobra, słuchajcie, siadły gołębie. Okej. Cała banda.
Oj.
Ja tutaj akurat zbliżyłam na...
Co jest?
Mówiłam ci, że dzisiaj przyjdzie.
Coś tam mówiła.
Którędy one zaleciały?
No wprost leciały.
No i akurat tutaj robiłam zbliżenie na twój tatuaż. <laughs> I także prawie, prawie przegapiłyśmy. Ty też nie nagrałaś tych pierwszych, nie? Nagrałaś? No to dobra.
8 na raz.
8. Pięknie.
Co?
Ładnie.
A nie 8.
Z kierunku?
No ale jakby przychodziły pojedynczo, tak?
No tak, ale i tak to tempo jest takie dosyć, wiesz.
Nie jest takie mocne.
No. I z kierunku jest fajnie.
Mówiłam ci, czy? A ja mówiłam, przyjdę na raz, ja pytam się, nie?
No, Oliwia miała rację, bo my obstawialiśmy mniej.
No, wiatr szyja. One chyba tu tak bardziej z lewej, co?
Ja nie wiem, ja akurat tutaj spojrzałam na ten, na Oliwii tatuaż. Zbliżyłam i...
Tu, z punktu tak? No to dobrze.
A która jest 10:40 chyba, tak? Bo ja przed chwilą patrzyłam, było 38.
Trzeba jeszcze połowę jakieś, no dobra, mniejsza z tym.
Nie, ja tutaj kompletnie nawet nie widziałam jakie kolory, ani nic. Słońce mnie jeszcze oślepia.
Ale już są zdrowsze, tak? Widzę.
Zaraz zobaczymy.
Zdrowo, już zdrowo. Kurde, 8, 43.
No dobra.
To chcesz wiedzieć, czy są połowy jakieś?
No patrzysz. No mniejsza z tym, później będziemy patrzeć te wiosny kupię, nie?
Dobra, bo zaraz coś naleci jeszcze, nie?
Aha. Tego nie wchodzę. Tu wiesz, patrzę jeden, to kurwa.
Ale zobacz, jak się utrzymała ładna grupka, co?
No tak, wiesz, one umówione już są.
Fajnie. No tak, ale chodzi o to, że...
Ale zobacz, rwany będzie, widzisz?
Aha.
Te czub się oderwał i
No o tym właśnie mówię, nie? Że taka grupka, zobacz, ładnie poszła.
A ile jest puszczone?
43 chyba, tak? 43.
No.
Tam mieliście to od razu, czy w typie były?
Kurde, aż jestem...
Tak, to świetnie.
Ja zaraz podejdę na zegar, zobaczę, tylko nie chcę przegapić teraz tych gołębi następnych. Kurde, ciekawa jestem, jak ja to nagrałam, czy ja złapałam w ogóle te gołębie.
Ale Oliwia złapała.
No <laughs> zobaczymy, kto lepiej złapał. Bo ja tutaj zbliżyłam na...
Znaczy ja w pionie, nie?
No dobrze, dobrze, ale mówię ogólnie.
Ale numer, co?
Aha.
No zobacz, nie widać żadnych gołębi.
One się podzieliły do.
Cisza.
<laughs> No ta zawsze się dzielą wiosną, ale kurde. To jest dla nas dobry znak, że nie ma gołębi w sumie. No jak 8 na raz trzeba. Jakby jeden usiadł, to wtedy czekać, to jest, wiesz, gorzej.
No ale w zeszłym tygodniu widzisz, jeden usiadł i jakie wyprzedzenie na oddział zrobił, nie? Szedł sam, nie?
No.
Ale chmury dzisiaj piękne, co?
Fajna, pogoda ładna.
Ślicznie.
Jestem ciekawy, co ty za gołębi.
Jakieś trzy idą z tyłu?
Krzysiek, ich gołębie chyba są.
Idą trzy, no.
Dwa. Tamte obce. Trzy? Aha, jest tu trzeci z boku, dobra. Okej. Ładnie. Ale zobaczcie, jak pięknie wchodzą.
A nie, też? No zobacz, on nie wiedział, gdzie on jest.
A i tak mi się wydawało, mówię, kurde, ten czwarty może być też, że on... Bo tak się tutaj chwilę zawahał.
Zwariował?
Ja dzisiaj lepiej widzę gołębie niż wy.
Jest następny. Krzysiek, następne są. Ten teraz będzie tam łaził. Zamknij drzwi.
77 pierwszy.
Mówię mu, zamknij drzwi, to on teraz tam łazi. O Boże. No dobra. Okej. Dobra, to ile będzie z 15? Było 8, później 4, 12, teraz chyba 14. No dobra. To nie zmienia faktu, że bardzo ładnie.
Ten 7-4-2 też jest, wiesz, a myśmy go dali z typu, kurde, porzucili.
7, 7. Ja chciałam ci przed chwilą mówić, ciekawe, czy ten 7, 4, 2 nie będzie. Przed sekundą chciałam to mówić.
Kolejny.
Ale nie. 15. 5 typów.
Ale on już by zawracał. On już z tyłu przyleciał.
O, przecież. Goni. Ale 77 to ja mówiłem, że może
I co, nie dałeś go?
Nie, wyrzuciliśmy takiego 7, 4, 2, który też usiadł i daliśmy tego 7, 7 właśnie, bo...
A 7-7 pierwszy, a ten usiadł dopiero 12.
No. No ale by był dodatkowy, nie? Do typów.
No tak, trzeba było innego. No okej.
No ale to widzisz, no to żeby tak człowiek wiedział, tak jak to typować, to...
A tam typ.
Dobra, to samo mówi.
Co?
Jak to samo. A żeby człowiek wiedział.
Typ. Bardziej rwany niż w zeszłym tygodniu, co ten lot?
Tak, bo szły pojedynczo, ale szły tak równo, nie?
No.
A teraz takimi etapami przerwa, siadają jakieś grupki. No ale z kierunku, tak? To najważniejsze, że tutaj z boku nic na razie nie ten. Ewidentnie nie przywaliło.
Prędkość dobra, więc to może być dobry lot.
Ale ewidentnie zdrowy już są, zdrowszy.
Mogłabyś sobie kamerę kupić i ustawić tam na wlotkę centralnie.
Tak, tak. Ja stawiałam, Oliwia, wiesz, tylko że teraz nie chce mi się...
Albo GoPro takie.
O, jest.
Ale GoPro
O, ten już z tyłu. Tam jest następny.
na wlotce.
A jest kolejny typ czerwony, to na pewno typ.
Ale wchodzą perfekcyjnie. Jest następny. Jakiś białolot chyba, wydaje mi się.
Też typ raczej. A nie, to jest ta zwichrowana.
Dobra. I chyba następne dwa.
Tak, ale to już z boku.
To ja już z boku chciałam mówić, tak. Jeden tutaj gdzieś od tyłu zaleciał, widzisz już?
No to pierwsze też nie wiadomo skąd szły, tak?
No to ja w ogóle nie widziałam tego, ja kompletnie nie patrzyłam właśnie.
To jest Krasiak na pewno typ.
No, ja widziałam z przodu.
No to jeśli szły stąd, no to szły centralnie z zachodu. To powinno być dobrze. O, jest 9200.
O, z boku zobacz.
I tu już z boku idą. O, zobaczcie.
<laughs> A jak te gołębie, które są.
Ale pięknie lądują, co?
Te gołębie, co są tu w gołębniku.
Dobra, zobaczymy. Trochę bliżej.
Nie wiem, ty, trzy.
No.
Nie wiem, żeby trzy na raz.
I słuchajcie, jest chyba 8 minut.
8 lat.
Nagrywam. I zobaczcie, jak to ładnie idzie.
Ja tak zawsze mam nadzieję.
Fajnie, fajnie, fajnie. No dobra, chyba nie będę was ten...
Co tam wiesz?
Nie będę was tutaj trzymać na razie. Chyba się włączymy, jak coś nadleci. Bo nie chcę jakiegoś tasiemca tutaj
Na długości były. Trzech chyba brakowało i do końca.
wam nagrywać.
Albo czterech były.
O, tam u góry jaka idzie banda.
To za lot.
Tam jaka banda poszła cała.
Co to za selekcja? No.
A tutaj...
Też tak mieli, no.
Dobra, 10 minut mamy.
A zobacz, jak on teraz pędzi przy domu.
O, jest jakiś tu.
Już nie jest centralnie z boku.
Co?
Nie, to nie do nas.
Tam z góry wchodził.
A jest tu z góry, dobra.
A ten poszedł dalej.
Jeden.
Też nie miał daleko do
Ale nie szły tak centralnie z boku, nie
Ale powiem wam, że pięknie dzisiaj wchodzą, po prostu tak ładują. Proszę bardzo, cyk. I już w środku. To pierwsza. Też ładnie. We wlotkę. Kurde, aż jestem ciekawa, jak mi się to nagrało. Czy mi się tam w ogóle coś <laughs> nagrało? Ja byłam na takim zbliżeniu mocnym. No dobra. To idziemy chyba na zegar zobaczyć. Dobra, coś siada. Zaraz zobaczymy. Dobra, siadaj mały. Okej. I zobaczmy sobie, ile tu ich jest. O, 23 z 43, moi kochani. A, czyli równej 20 nam brakuje. Godzina 10. Jezus, ja jestem ślepa, słuchajcie. 51 w tej chwili. A 40 usiadł pierwszy, tak? Zaraz ja sobie tu jeszcze popatrzę trochę i powiem wam, jak to wygląda. Ok, słuchajcie, pokażę wam jeszcze te pierwsze. 39 jednak były. Ja mówię, myślałam, że około 40. Złapały się jeszcze na 39. I proszę bardzo, jak ładnie siadła banda. Widzicie? Prędkość 1260, więc bardzo fajnie. To już wiadomo, nie jest taki lot, że ten wiatr je jakoś mega pcha. Także super. I powiem wam tak, pierwszy, czwarty, piąty, dziewiąty, później tam 12. Typy są już zamknięte też ładnie. A więc myślę, że to będzie kolejny udany lot, moi drodzy. Ten z zeszłego tygodnia super. I dzisiaj, no liczę przynajmniej na to, że będzie powtórka. Mamy 27 z 43, więc brakuje nam już niedużo gołębi, 16 sztuk. Także czekamy na resztę, idziemy sobie jeszcze popatrzeć. I chyba coś jeszcze siada. A bo Krzysiek woła. Co maluchy, one mi tu zaglądają. Słuchajcie, ja mam tutaj płytę taką, założyliśmy na drzwi, bo one na tą siatkę się tutaj pchały, wiecie, jak widziały mnie czy Krzyśka, jak tutaj wchodziliśmy i sobie niszczyły pióra na tej siatce. A więc musieliśmy założyć taką płytę od środka. Dobra. Dobra, zaraz dostaniecie, zaraz dostaniecie. Zaraz im troszeczkę sypnę, bo już ich troszeczkę jest. I chyba coś siada. Okej.
1, 28. Dobra. A i zobaczcie, głodomory małe. Małe głodomory. A to jest ten kraszek, którego od początku widzicie. Ja go ostatnio też gdzieś tam na rolce wrzuciłam. Na treningu, puszczałam go indywidualnie. Słuchajcie, pięknie idzie. Cały czas w czołówce. Dzisiaj też typowany. Też usiadł, kurczę, 14 chyba w dniu dzisiejszym, więc bardzo fajnie. A to jest syn tego naszego najlepszego lotnika 9.1 i tej 55 po Marciszewskim starym, więc no myślę, że słuchajcie, geny robią jednak swoje, nie? Dobra, coś siada jeszcze. Także maluchy moje. Maluszki. Który przyjdzie? No, który przyjdzie? Który przyjdzie? Który przyjdzie? Który przyjdzie na końcówkę? One się <laughs> dorwały do pojemnika. Chętny? Chętny? Dobra, no to mamy... O, nie, myślałam, że tu jest mój pupil. Mój pupil Groszek. Nie widzę go tutaj. No to mamy jakieś 30 gołębi. Teraz znowu coś usiadło. Więc brakuje nam jeszcze 13. Fajny lot. Fajny lot. Jestem zadowolona. Jestem zadowolona z was. Jestem z was zadowolona. No ładnie sobie poradziłyście. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tutaj wchodzą mi, proszę bardzo, do pojemniczka. Tu jedzonko było. <laughs> Dobra, wyłaź mały. Wyłaź, przyjdę jeszcze wam troszeczkę później dam. Cześć. Cześć, maluchu. A cześć, maluchu. A cześć. Ty lubisz przychodzić do mnie, prawda? Ty lubisz przyjść. Dobra, to do później. No dobra, i zerknijcie, brakuje nam dychy w tej chwili, tak? 33, więc lot będzie na pewno udany, tak? Myślę, że żadnych strat. Oczywiście, słuchajcie, 1, 2 z lotu to naturalna rzecz, ta selekcja musi się robić, nie ma w ogóle innej opcji, więc będziemy się przygotowywać do ostatniego lotu sezonu. Także idę jeszcze chwilę tam do Oliwii, do Krzyśka popatrzeć sobie.
Dobra, słuchajcie, siada kolejny i brakuje nam już na ten moment tylko 9.
Chodź, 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 chodź.
Więc dzisiaj <laughs> Oliwia woła. Więc dzisiaj raczej strat nie będzie. Słuchajcie, zerkamy sobie jeszcze na zegar. Tak jak widzicie, godzina 15:39 u nas zegary na godzinę 16, więc właśnie przyszłam odłączyć zegar i możecie sobie zerknąć 41 na 43 zakoszowane. Także, no tak jak się rano spodziewałam i tak jak Wam mówiłam, że dzisiejszy lot będzie bez strat. Dwa gołębie to nie strata, jakaś selekcja też się musi robić, a prawda taka też, że mogą <laughs> jeszcze dojść. Ale dobra, moi drodzy, to nie jest najistotniejsze na ten moment. Słuchajcie, za chwileczkę jeszcze się widzimy na 2-3 minutki. To coś tam Wam opowiem odnośnie dzisiejszego lotu. No i kochani, czwarty lot za nami. Tak jak widzieliście przed chwilą na zegarze, 41 gołębi na 43, więc dwóch brak na ten moment. Tego też się rano spodziewałam, mówiłam Wam, że raczej nie powinno być większych strat, więc tutaj wyszło wszystko ok. Jeśli chodzi o przylot, też bardzo ładnie. Nie ukrywam, że myślałam dzisiaj ogólnie bardzo fajny dzień taki do ścigania, jeśli chodzi o warunki. I w zasadzie myślałam, że te gołębie będą przychodziły pojedynczo. Ta prędkość tam 1200 z kawałkiem, więc no te gołębie już tam troszeczkę musiały popracować, a tu jednak fajnie grupa się utrzymała, 8 sztuk, tak jak widzieliście, naraz na początek, a później szybciutko to się wszystko zleciało. Bardzo, bardzo fajny lot. Kochani, jestem zadowolona, zwłaszcza, że no ja powtarzam się w kółko, ale mówię, my tutaj tych gołębi naprawdę nie piłujemy. One są też, słuchajcie, karmione dość ostro. Zresztą do samego sezonu też były karmione mega mocno, to ja Wam też powtarzam, ale nam zależy na tym, żeby budować bazę sobie na kolejne lata, więc dlatego tak prowadzimy właśnie tą młodzież i cieszy mnie to, że one sobie po prostu fajnie przelecą cały ten sezon. A też nie ukrywam, że w tym roku po tym, co się dzieje, po zeszłym tygodniu, słuchajcie, no taka tragedia na południu, naprawdę u fantastycznych hodowców takie straty i to gołębi naprawdę zdrowych, którym nic nie dolegało, więc no ciężko gdyby tłumaczyć tego, że ginie kilkadziesiąt gołębi, słuchajcie, z jednego lotu. A więc z tyłu głowy też mamy tutaj cały czas, słuchajcie, to, że coś tam się może wydarzyć. I dlatego też, no mówię, zawsze jakaś tam mała <laughs> rezerwa zostaje. No ale nie ukrywam też, że tu zostaje też trochę tych gołębi takich, które gdzieś tam ewidentnie widać, że coś im nie leży. Akurat przychodzą później z treningów, mówię, no część mamy tych rozbitych gołębi, ale Ale mówię, no generalnie też podchodzimy bardzo ostrożnie do tego, bo no nie chcemy w jakiś głupi sposób, słuchajcie, nagubić tych młodych gołębi, tak żeby w przyszłym roku można było coś znowu fajnie powalczyć. Mówię, te roczne, mówię, młode, z młodymi troszeczkę, może nie pieścimy się też aż tak bardzo, ale no ale zwracamy uwagę na to, co się dzieje, słuchajcie, jakie warunki i tak dalej, bo już mówię, jeśli chodzi o roczne, to sami widzicie, że tutaj już nie ma zmiłuj, one są dobrze przygotowane i tutaj mają już robić robotę i u nas tą robotę robią, czego no wynik obserwowaliśmy w tym roku, tak, wicemistrzostwo okręgu Gdańsk w kategorii roczne, więc dobrze to wyszło. Czyli co, moi drodzy, przed nami jeszcze jeden lot tutaj do oddziału, piąty. Mamy jeszcze, słuchajcie, w planach lot okręgowy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak będą gołębie wyglądały. Być może wrzucimy coś na ten lot okręgowy, ale to jeszcze Wam opowiem ewentualnie też za tydzień, czy decydujemy się, żeby coś tam włożyć, czy w ogóle będzie, no, ten lot się w ogóle odbędzie, tak, o, no na ten moment jest w planach. Zobaczymy, moi drodzy, jak to wyjdzie. Na bieżąco będziecie to wszystko obserwować. Także co, dziękuję Wam za kolejną wspólną niedzielę i widzimy się, nie wiem, czy w tygodniu, a w tygodniu gdzieś tam może na jakimś treningu, bo tak jak widzicie, gdzieś tam wrzucam jakieś króciutkie relacje, jakieś małe rolki, a gdzieś się pojawiają, jeśli mnie obserwujecie gdzieś tam w innych miejscach, nie tylko tutaj na YouTubie. A jeśli chodzi o normalny film, to na pewno po kolejnym locie pokażę się tutaj właśnie na kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia, cześć!